Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na kanale Działka w Lesie. Kolejny materiał, moi drodzy. Wrzesień, połowa. Jesteśmy we wtorek. Akurat mamy w tym tygodniu urlop, więc przyjechaliśmy. Niestety pogoda nie sprzyja, bo właśnie dzisiaj we wtorek jest jedyny dzień, kiedy nie pada deszcz. Jak widzicie, trawa jest... Znaczy trawa. Nazywam to trawą, ale cały czas się mylę, bo trawa to jeszcze nie jest. Jak widzicie, trochę złapało deszczu, trochę słoneczka i już tu jest ten pasek, który przejeżdżałem ostatnio i zobaczcie mniej więcej jakie porównanie. Także cały czas to sobie rośnie. Dzisiaj będę się trochę zajmował kosiarką, bo dokupiłem kilka rzeczy do niej, także zaraz Wam pokażę. No i mam Wam też do przekazania taką ciekawostkę, bo prawdopodobnie i tak czy inaczej wyjdzie to na filmach. Także moi drodzy, jak widzicie tutaj z prawej strony ten mini lasek, który mieliśmy, się pomniejszy, ponieważ ktoś tą działkę obok naszej kupił. Już zaczął tutaj sobie też wycinkę. Nie wiem, pewnie jakoś w zeszłym tygodniu może zaczęli. Także troszeczkę tutaj zacznie nam znikać tych drzew, zobaczymy ile. Ale na szczęście jeszcze tam i wszędzie tutaj dookoła ten las zostaje na razie. Zobaczymy, jakie tutaj dalej mają plany ludzie z tymi działkami. Myśleliśmy, że nikt takiej dużej i zalesionej, no właściwie zadrzewionej, bo to nie jest las, tylko zadrzewiona działka. Nie jest oznaczona jako ZL, jako działka leśna, tylko działka jakaś tam budowlana, jakaś tam zadrzewiona. Także tutaj już powoli się dzieje. Ta droga też pewnie niedługo będzie robiona. No i też jeszcze taka informacja, moi drodzy, ostatnio Wam wspominałem o tym, że będziemy robić wodę i że czekamy na formalności i niestety nie będziemy robić tej wody w tym roku, ponieważ no nie udało nam się dogadać z gminą, nie udało nam się uzyskać warunków przyłączenia do kanalizacji takich, jak sobie życzyliśmy, bo mianowicie, moi drodzy, zaraz Wam zresztą pokażę z tyłu działki, mianowicie warunki powstały takie, że ta droga ma 120 metrów i przyłącze do wody jest delikatnie jeszcze dalej, czyli jakieś 150 metrów musielibyśmy pociągnąć wody, żeby, znaczy rury, żeby mieć wodę. Natomiast za nami jest działka i na tej działce facet też ma wodę, tylko że 50 metrów dalej. Więc od niego moglibyśmy sobie pociągnąć tylko 50 metrów.
Więc dla nas to jest 1/3 kosztów tak naprawdę. Facet raczej nie miałby nic przeciwko, żeby przekopać się przez jego działkę, bo on nic na niej nie ma. A my byśmy tą działkę pozostawili mu w takim stanie, jak ją zastał ostatnio. Tam tylko rośnie sobie kilka drzewek, jakaś trawa, więc bez problemu. Już z nim nawet gadaliśmy na ten temat i powiedział, że spoko, jak gmina się zgodzi i wyda warunki po nowemu, no to chętnie wyrazi zgodę. Ale gmina stwierdziła, że nie, kopcie się tam 150 metrów dalej. Z racji takiej, że oni chcą, żeby im tutaj rozbudować sieć wodociągową, a co najciekawsze, ta sieć tutaj przez tą drogę byłaby nasza prywatna tak naprawdę, nie gminna, bo tam to przyłącze, które jest w tamtej drodze, też jest prywatne. Gminny wodociąg leci tam 100 ileś metrów dalej przy drodze asfaltowej, a tutaj cały ten wodociąg pociągnięty jakby w ten las jest prywatny. Więc to nie jest gminny wodociąg i oni teraz nam wydali beznadziejne warunki, w sensie no niekorzystne dla nas finansowo, tylko dlatego, bo oni chcą sobie tutaj sieć rozbudować. I to jest ich argument. I dlatego my musielibyśmy za to zapłacić 3 razy drożej. W związku z tym na razie ten temat porzucamy. Ewentualnie, jeżeli będziemy już tutaj na tej działce coś robić więcej, stawiać powiedzmy jakiś domek, czy to holenderski, czy drewniany, czy jakikolwiek, i wtedy będzie nam potrzebna woda, no to zawsze możemy sobie też wybić studnię, prawda? Zapłacić też tam, podejrzewam, podobną kwotę, co planowaliśmy wydać. No tylko będziemy mieli tak jakby swoją studnię, swoją wodę, bez użerania się z gminą i tak dalej, bez kombinacji. Oj, tam szkoda gadać. Także to takie newsy, ciekawostki. Mamy nowych sąsiadów. Tutaj z tych działek, które są obok, to jest tylko ta tutaj, która kiedyś należała do mojej siostry i szwagra, teraz już nie należy. Te działki naprzeciwko raczej będą nieruszane. No i tutaj mamy tylko te dwie działki, ta tutaj wzdłuż naszej i ta tak jakby po skosie. I te dwie działki również zostały sprzedane, o czym się dowiedzieliśmy niedawno. Także zobaczymy, może będą jacyś nowi fajni sąsiedzi, a może tacy, że będzie trzeba założyć nowy <laughs> kanał o innym tytule i się stąd po prostu wyniesiemy. Okaże się. Także wracając, moi drodzy, do kosiarki, już wam pokazuję, o co chodzi. W porządku, moi drodzy, jestem już przy kosiarce. Jak widzicie, przy ostatniej wizycie wymontowałem stacyjkę, żeby sobie zamówić nówkę, żeby można było odpalać z kluczyka i żeby już nie była taka, wiecie, rozlatana. Przy okazji sprawdziłem, wszystkie koła elegancko trzymają powietrze.
I już Wam pokazuję, co tutaj mamy. Słuchajcie, trochę zakupów porobiłem. To jest ta stara stacyjka, zobaczcie. Taki wynalazek. O, no i tutaj, jak wiecie, ona jest ukręcona, jest zniszczona, ale najważniejsze tak naprawdę jest tutaj to. Jak będziecie kiedyś zmieniać w swojej kosiarce stacyjkę, to zwróćcie uwagę na te piny, ile ich jest przede wszystkim. U mnie jest 5. U Was może być 6, może być 7, zależy czy macie tam światła i tak dalej, różne inne rzeczy. I tutaj macie takie literki, widzicie? G, L, B, M i S. Jak będziecie kupować stacyjkę, to musicie kupić z taką samą ilością pinów i z takimi samymi oznaczeniami, żeby każdy pin odpowiadał za to samo. To jest najważniejsze, więc tamte skróty, te literki oczywiście coś tam oznaczają, nie pamiętam już co. Ale jak kupujecie stacyjkę, to poszukajcie koniecznie takiej, która ma te oznaczenia identyczne. I to jest stacyjka, którą ja znalazłem. Jak widzicie, jest troszeczkę krótsza, w sensie tutaj jest krótsza. Ale jeżeli chodzi o piny, to jest ich tyle samo, również 5. I są tak samo oznaczone. G, L, B, M i S. Tak to wygląda. Przede wszystkim zależało mi na tej stacyjce, bo jest cała metalowa, więc już się tutaj nic nie powinno ukręcić. I jest to stacyjka od Husqvarny w ogóle się okazało i pasuje do tego modelu. 49 zł taki zakup. Także były i po 3 dychy, były i po 4, a były i po 70 i po 120, więc ogólnie rozstrzał dosyć spory, ale oczywiście te po 3 dychy były z innymi tutaj oznaczeniami, więc trzeba by było się bawić tutaj z kabelkami, te piny gdzieś tam przenosić z tej wtyczki, ale to jest coś, w co nie chciało mi się bawić. Także ja teraz ją zamontuję i zobaczymy, czy ona w ogóle działa i w ogóle ją tutaj przyjmie ta kosiarka. Także widzimy się za chwilę. W porządku, moi drodzy, jak widzicie, stacyjka włożona, tutaj pasuje fajnie, ale niestety tutaj troszeczkę nie pasuje. Zobaczcie. Nie mieści się w tym otworze. Tutaj jest takie wycięcie, widzę w stacyjce. Próbuję je spasować z tym wycięciem, ale niestety stara stacyjka jest delikatnie troszeczkę węższa i tak tutaj wchodzi tak na ścisk. Zobaczcie i o. Ale łatwiej jest ją tutaj przycisnąć, bo jest plastikowa. Niestety ta nowa jest metalowa. O, leci sobie jakaś awionetka.
Ta jest niestety metalowa i tutaj niestety nie ugnie się ten metal, więc trzeba będzie tutaj delikatnie to powiększyć, ten otwór, ale to zrobię sobie w przyszłości, bo jak stacyjka jest w takiej formie, to już tak naprawdę można sprawdzić, czy działa. Także ja zaraz tutaj włożę kluczyk i sprawdzimy. Dobrze, kluczyk mamy już w stacyjce i teraz tak, pamiętajcie, że aby kosić, aby był tutaj na jedynce w ten sposób. I w tej pozycji teraz z szarpaka normalnie byśmy ją odpalili, ale pamiętajmy o tym, że kosiarka ma akumulator, który od półtorej roku jeszcze nie pracował, więc pytanie, czy on w ogóle żyje. Jest też podobno rozrusznik, więc teoretycznie można by spróbować obkręcić i zobaczyć, czy kosiarka odpali. Zobaczymy, co się stanie.
Hey, you. You're finally awake.
Ok, widzimy, że nie odpaliła, więc prawdopodobnie akumulator jest martwy. Zabiorę akumulator do domu, wrzucę sobie go na taki sprzęt do właśnie regeneracji akumulatorów, takich małych i samochodowych. A teraz zobaczmy, bo kluczyk jest w pozycji na jedynce. I teraz spróbujmy go odpalić z szarpaka, bo teoretycznie powinien odpalić. I to znaczy, że stacyjka tak jakby działa, tak? Jeżeli nie odpali, to znaczy, że kupiłem złą stacyjkę. Ok. Odpala i gasi, więc ogólnie jest ok. Z tym, że jak widzicie, nie odpala ten rozrusznik, więc pewnie akumulator po prostu jest martwy. Czekajcie, jeszcze spróbuję. Tak. Nie działa akumulator prawdopodobnie. Albo padł rozrusznik. No nie wiadomo, zobaczymy. Podepnę sobie ten akumulator i się sprawdzi. Ja teraz sobie odpalę tą kosiarkę na trochę, żeby pochodziła, ponieważ zastanawiam się, czy w tym sezonie ma to sens, ale kupiłem sobie też olej. Taka buteleczka 0,6 litra, 22 zł. Jakbyście potrzebowali gdzieś tam w internecie. I tutaj pamiętajcie, żeby zwrócić uwagę na to, czy jest 0,6 czy 0,5, bo na przykład do tej kosiarki wchodzi 0,6, więc jakbym kupił 0,5, to by mi zbrakło, a 0,6 jest idealnie, także trzeba to przeczytać w instrukcji. Ja sobie znalazłem instrukcję do tej kosiarki w internecie. Ponadto, moi drodzy, jak pamiętacie, Trzeba będzie zająć się tutaj tymi pęknięciami. No i tutaj tymi takimi brzydkimi, starymi spawami, które trzeba gdzieś tam sobie poobczyszczać. W związku z tym do tego też sobie kupiłem sprzęt. Taka druciana szczotka oraz takie coś, moi drodzy. To jest też taka szczotka, jakbyście szukali, to szukajcie sobie pod nazwą szczotka do rdzy. Ona wygląda w ten oto sposób. Dysk na trzpieniu z włókniny. Tu jest napisane, ale ja to znalazłem właśnie, po prostu wpisałem tarcza do rdzy. Podobno najlepsza. I to jest właśnie dwie sztuki takie do wiertarki i jedna taka do szlifierki. Jak widzicie, o tu będzie napisane. Włóknina ścierna. Ale najlepiej wpisać po prostu tarcza do rdzy. I tymi właśnie tarczami, ewentualnie tą, jak będzie potrzebna, chcę sobie tu poobczyszczać te wszystkie miejsca, które będą spawane, albo właśnie jakieś takie brzydkie, stare miejsca. No tak, żeby po prostu móc to później jakoś pomalować sensownie, także działamy. W porządku, moi drodzy, jak widzieliście, ta tarcza do rdzy poszła w ruch. Powiem szczerze, że naprawdę elegancko sobie radzi. Oczywiście nie wszędzie można też nią dojść, nie do wszystkich zakamarków. Tutaj na przykład zdzierałem tą rdzę. No i jak widzicie, nie wszędzie można tam się wcisnąć. No ale po to kupiłem tą tarczę drucianą. No i ewentualnie później może jeszcze jakimś specyfikiem do rdzy się to potraktuje. A później się przemaluje jakąś farbą taką właśnie antykorozyjną. No i też zdjąłem to siedzonko, także teraz widzicie mniej więcej tutaj, jak to wszystko wygląda bez niego. No ta rurka mnie najbardziej niepokoi, bo ona, moi drodzy, jest pęknięta praktycznie dookoła. Tutaj tylko się gdzieś tam trzyma na jakimś delikatnym skraweczku. Ale ja teraz z drugiej strony podniosę ręką i zobaczcie, co się dzieje, jak ja tutaj uniosę.
Tak to wygląda. No i tutaj mamy, moi drodzy, skrzynię. No i mamy ten akumulator, jak widzicie, jest podpięty, ale tutaj idą jakieś dalej kable, które będę musiał sobie zobaczyć, czy są w ogóle pospinane i tak dalej. Być może to też jest przyczyna, że nie odpalała. No i tak to się prezentuje, moi drodzy. To jest początek prac. Oczywiście będzie tutaj trzeba jeszcze sporo pracy włożyć, ale mamy czas, jest jesień. Zaraz już nie będzie trzeba kosić, więc kosiarka się nie przyda, będzie można się nią zająć. Ja na razie chciałem Wam tak wstępnie pokazać ogólnie, jak tutaj się to prezentuje. Także dalej sobie działamy i do zobaczenia w kolejnych odcinkach, moi drodzy. Nie chcę też, żeby ten odcinek był jakiś super długi. Było dużo ciekawych informacji, także my tutaj sobie jeszcze chwilę posiedzimy, ja sobie tutaj jeszcze podłubię. No i widzimy się wkrótce. Do zobaczenia. Pa, pa.